Nasi mieszkańcy patrzą nam na ręce i pilnują nas, jak wykonujemy budżet. I to jest piękne, bo jest taki dialog. Ja nie mówię, że jeżeli patrzą nam na ręce i pilnują, to znaczy, że jest jakaś negatywna e, relacja. Nie, właśnie bardzo pozytywna. I ja sobie to cenię, bo, bo to jest aktywność ludzka. dwa tysiące szesnasty rok, moi kochani, to budżet inwestycyjny takiego, jakiego jeszcze to miasto nie miało. Dwa, prawie trzydzieści milionów na inwestycje to jest twarda inwestycja, to jest dobry wskaźnik inwestycyjny. To jest y, sytuacja, kiedy miasto się rozwija. Pamiętajmy, że tam, gdzie są wydatki bieżące, a muszą być, bo to jest i oświata, bo to jest oświetlenie ulic, bo to jest ta pensja urzędnicza też, to jest wydatek bieżący, to wtedy, kiedy jest dużo wydatków bieżących, a mało inwestycyjnych, to miasto się nie rozwija. My mamy bardzo duży załącznik inwestycyjny. Co jest priorytetem? To, czego mieszkańcy od nas oczekiwali, czyli remonty infrastruktury, dróg, przede wszystkim dróg, no bo tak to jest. Budujemy też salę gimnastyczną w szkole podstawowej numer trzy, gdzie też rozładuje nam sytuację oświatową, bo też dodatkowe sale tam będą. To też jest priorytet. Ale tak z punktu widzenia takiego, co najbardziej mieszkańcy pytali, to jest budowa łącznika takiego pasażu przy szkole podstawowej numer siedem. Panie redaktorze, trzynaście tysięcy mieszkańców mieszka na osiedlu Niepodległości i nogi sobie wykręcają, bo po prostu dojścia tam do tej szkoły nie ma. Proszę sobie wyobrazić, na własne oczy widziałam, jak matka z dzieckiem idąc do szkoły przewróciła się i wykręciła nogę, bo było zalane coś wodą, nie było widać, a dziura była potężna. Tu musi być pięknie na tym osiedlu, bo tam ludzie tego oczekują. A każdy ocenia burmistrza przez pryzmat wychodzę z własnego domu, czy mam chodnik, drogę utwardzoną i dobrze oświetloną ulicę. Mieszkańcy takich działań oczekują, oczywiście też ponadlokalnych, typu budowa sal, szkół. Też idziemy w termomodernizację, będziemy sięgać po środki zewnętrzne. Nasze szkoły tego wymagają. Spójrzmy wszyscy na szkołę numer pięć, zespół szkół numer pięć. To jest tysiąclatka. Będzie miała świetną, świetną i promocję, i rocznicę już niedługo. I proszę zwrócić uwagę na tą szkołę. Zapomniana, odrapana, nie mogłam na to patrzeć. I tutaj też będą też bardzo dużo oświatowych inwestycji. Ale jednym takim zdaniem bym chciała spuentować. Takie inwestycje są strategiczne, takie inwestycje są ważne, jakie mieszkańcy sobie życzą. Ja jestem od tego, żeby słuchać mieszkańców i realizować ich postulaty.